How you doing, witam. Dzisiaj chińszczyzna. Wspaniałe produkty tylko od przepisychińskie.pl. Jedyny portal, który mi zaufał. Jedyny portal, który się mnie nie bał. Zamówcie od nich, kupcie od nich, bo warto. Link na dole w opisie. Przepisychińskie.pl. Pozdrawiam chłopaki. Jest wszystko gotowe, więc jeszcze raz, bo było trochę chaotycznie. Wołowina, łopatka, kawałek boczku. Wszystko widzieliście, jak to się robi. Zakrywamy i piekarnik. Olej, smarowanie musi być. Tutaj akurat przyprawa curry. Mamy ostrość, mamy ostrość. Char siu sauce Chinese barbecue marinade. Dajemy. Mocny towar prosto z Chin, przepisychińskie.pl. Wlewamy coś wspaniałego. Trzeba poznać ten ich smak, bo myślę, że ciekawe sprawy. Dobra, mamy marynatę, mamy wszystko. Wlewam jeszcze trochę tutaj wody, tak delikatnie. Startuję od zera, grzanie góra, dół, sam dół, puła. Godzina 15, półtorej, 170 gdzieś tak będzie, ok. Wkład. Pracujemy. Dobra, leci, będziemy teraz przygotowywać ryż, masło klarowane. Rozpalimy, roztopimy, podgrzejemy. Wspaniały orzechowy smak. Ciach. Niech się roztopi. Tutaj mamy, podsmażamy ryż na maśle klarowanym. Dodałem trochę curry i soli. Zaraz będę zalewał wodą. Dobra, ryż chodzi na wolnym ogniu, aż dojdzie, aż napije się całej wody. Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Warzywa gotowe, klasyka cebula, papryki różne, trochę dymki, tam jest też imbir, marchewka. Olej rozgrzany, patelnia furczy, wchodzimy, warzywka. Chiny kojarzą się z sosem sojowym. Jak go dodajemy, możemy powiedzieć, że danie jest orientalne. Uważaj, żeby nie buchnęło. Mamy tutaj boczek i kawałek wołowiny. Jeszcze dokroimy kawałek łopatki. Wspaniale to się upiekło, tam było, wiem, godzina 20, godzina 15. Pracowałem na niższej temperaturze, jest ok. Wrzucam trochę marynaty.
Uwaga! Wchodzi trochę sosu. Pędy bambusa. Tutaj mamy sos słodko-pikantny. Ziarna sezamu. Sos sojowy. I gotowe. Nakładamy, mamy ryż i mamy nasze cudowne, jeszcze tak zwany garnisz na sam koniec. Olej sezamowy, sos sojowy i na koniec sezam. Czy widzieliście kiedykolwiek taką mieszankę? To już jest inny level, to już jest inny poziom.
Widzieliście kiedyś taką świnkę?
Nowoczesna kuchnia. Big time.